Witajcie, ja jestem Sarna i dziś porozmawiamy sobie o przestoju grafiki w grach wideo. Wiem, że wielu z Was teraz sobie zadaje pytanie, o czym ja tutaj w ogóle pierdolę. Przecież takie gry jak Ratchet i Clank czy najnowsza Forza Horizon 5 na nowych generacjach wyglądają bardzo dobrze. I z tym chyba nie ma co się kłócić, bo te gry, jak i wiele, wiele innych wyglądają też bardzo dobrze. Ale czy na pewno jest to przeskok na nową generację? No właśnie. Oczywiście ten film nie ma nikogo przekonywać o mojej jedynej słusznej racji. Ma być tylko moją subiektywną opinią na ten temat. A więc wracamy do tematu filmu. Dla mnie takim ostatnim przeskokiem była przesiadka z generacji PlayStation 1 na PlayStation 2. Czemu? Bo wtedy w pełni przechodziliśmy z grafiki 2D na 3D, a to był bardzo ważny krok w gamingu. Za przykład niech posłuży mi tej gra Spider-Man Web of Shadow. Na konsoli PlayStation 3, Xbox 360 oraz PC mogliśmy latać po całym Nowym Jorku. Mogliśmy patrzeć w prawo, w lewo, w górę, w dół, mogliśmy robić co chcieliśmy, mieliśmy pełną swobodę ruchu. Natomiast ta sama gra w wersji na PlayStation 2 wyglądała już zupełnie inaczej. Kamera była ustosunkowana jak w grach 2D, a więc mieliśmy bardzo okrojony gameplay. Wydaje mi się, że ten przykład powinien Wam rozjaśnić, o co mi chodzi. Samo przejście z grafiki 2D na 3D samym twórcom dało bardzo dużo. Mogli tworzyć zupełnie inne światy i bardziej urozmaicać gameplaye, co dla nas graczy było bardzo ważne. Od tamtej pory wydaje mi się, że gry stały się po prostu tylko piękniejsze. Dostaliśmy wyższą rozdzielczość, bardziej szczegółowe tekstury i nawet symulowanie prawdziwych odbić w formacie ray tracingu. No i niby wszystko ładnie, pięknie, ale dla mnie jest to coś takiego, jakbyśmy starą książkę oprawili w bajerancką okładkę, bo sama treść zostaje taka sama. A więc trzeba tutaj sobie zadać jedno kluczowe pytanie. Czy jest jakieś światełko w tunelu, które urozmaici nam tą branżę gier? No właśnie takie światełko w tunelu oczywiście jest i chodzi mi tutaj o wirtualną rzeczywistość, czyli inaczej mówiąc VR, który to przy pomocy gogli przenosi nas do świata gier. Wiadomo, że wiele osób tą zabawę w wirtualnej rzeczywistości wyobrażało sobie zupełnie inaczej. Pierwsze gry nie zachęcały do tej technologii, ale i tak były czymś nowym, czymś, czego potrzebował ten nasz świat gamingowy. Na tą chwilę gier w VR-ze nie brakuje, a naprawdę wychodzi ich teraz cała masa. Dobrym przykładem tutaj jest Half-Life Alyx, który pokazuje, że cały czas ta technologia jest rozwijana i idzie naprawdę w bardzo dobrą stronę. Teraz pozostaje nam jeszcze czekać, aż Sony pokaże nam VR 2, który mam nadzieję, że jeszcze bardziej podniesie tą poprzeczkę gamingu w VR-ze. Bardzo na to liczę. A jak będzie? To się okaże oczywiście i mam nadzieję, że Sony nie każe nam tutaj długo na to czekać. A więc czy o VR-ze możemy powiedzieć, że jest przeskokiem w grafice? No i tak i nie, bo na tą chwilę jest bardzo fajną zabawką i ma bardzo duże predyspozycje, żeby stać się czymś, czym dla mnie było przeskok z 2D na 3D. Jak będzie, to zobaczymy. Okej, ode mnie to już wszystko. Jeśli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał i dajcie znać w komentarzach, co Wy o tym sądzicie. Zapraszam też Was oczywiście na mojego Discorda, link w opisie tego filmu. Ode mnie to już wszystko, trzymajcie się i do następnego. Cześć!